Witajcie. E, ostatnio na live'ie Ela z kanału Magic Place <clears throat> mówiła o między innymi e, o tym, jak pracuje tektura i że ja pokazywałam to gdzieś na swoim kanale, czy, czy gdzieś to pokazywałam. Owszem, <laughs> słuchajcie, pokazywałam to w kilku miejscach i najczęściej to była jakaś <clears throat> e, grupa facebookowa. Nie powiem Wam teraz, na jakiej grupie to pokazywałam, na pewno pokazywałam to kilkakrotnie, ale byłam też święcie przekonana, że pokazywałam to na moim kanale na YouTubie, czyli tutaj. I coś mnie tknęło, coś mnie tknęło i przejrzałam, uważnie przejrzałam swój kanał i się okazuje, że nie pokazywałam tego na kanale, za co Was przepraszam, bo taką informację umieściłam, że robiłam to u siebie na kanale. O co chodzi z tą tekturą i jej cięciu, gięciu i tak dalej? Chcę Wam pokazać właśnie, że nawet ułożenie tektury, jak robimy okładki, robimy okładki do albumów i sposób pocięcia tej tektury, ułożenia do cięcia tej tektury ma naprawdę duże znaczenie. Zaraz Wam pokażę. Mam tutaj, mam tutaj trzy rodzaje tektury. Jest to nasza tradycyjna birmata. Jest ona w formacie A cztery. Mam tutaj coś, co jest tak zwaną przekładką archiwalną. Jest to zbita tektura, szara zbita tektura. Ja to kupuję sobie w hurtowni i kosztuje to, w, za sztukę wychodzi grosze, kupuje się w bardzo dużej ryzie, chyba pięćset sztuk. pięćset nie, przepraszam, pięćset przesadziłam, ale sto sztuk bodajże jest na pewno w tej ryzie. Nie kosztuje to dużo, bo ja płaciłam bodajże piętnaście złotych za, za, za taką ryzę. Ale ma świetny rozmiar, świetnie się sprawdza do, do wszelkiego rodzaju albumów, bo jest wystarczająco sztywna, ma jeden milimetr, czyli tak jak zazwyczaj się używa. I to jest szara tektura introligatorska, bodajże, zaraz Wam powiem, ile ona ma. Ona ma bodajże półtora milimetra albo dwa milimetry, ja nie pamiętam, jakie ją kupowała. E, tak, to jest dwu, moment, zobaczcie, to jest tektura dwumilimetrowa. E, I to też ma znaczenie, nawet przy tej grubej tekturze introligatorskiej, szarej, grubej, też ma znaczenie w sposób, w jaki my, my ją będziemy, ale mam matę brudną, w jaki my sposób będziemy ją gięli i, i cięli. <clears throat> To są tektury, z których ja korzystam najczęściej. Oczywiście jeszcze do, do zrobienia jakichś tam mniejszych albumików używam y, recyklingowych kartoników wszelkie, wszelkiego rodzaju maści po kaszach, ryżach i tym podobnych sprawach żywności, y, sklejonych razem do kupy, tylne strony okładek, y, bloków technicznych, jeżeli jest na tyle gruba, sztywna tektura, to też z tego korzystam. Ale to są trzy, y, znaczy tej szarej tektury grubej używam do naprawdę dużych projektów, ewentualnie do jakichś projektów takich stacjonarnych typu szafeczka, na, na coś tam, tak? Czy, czy schowek. A birmatę i tej tektury przekładkowej używam właśnie do okładek najczęściej. I teraz tak, pokażę Wam, jak zachowuje się tektura. Moment, muszę zobaczyć, co widzicie. Zobaczcie, mam tekturę ułożoną w, jeden, w jedną stronę, tak? I zobaczcie, ona Wam się wygina, ona się poddaje, widzicie? Odwrócę ją o dziewięćdziesiąt stopni i ona już się nam nie wygina, widzicie? I to wszystko dzieje się z każdą jednym rodzajem tektury. Czyli jeżeli Wam się tektura wygina w którąś ze stron, widzicie? Ona, ona bardzo Wam elastyczna jest. To w tą stronę nie robicie okładki. Odwracacie wtedy i w tą stronę, w którą Wam się nie wygina, to jest was, wasz przód. Czyli wtedy używacie tej tektury stroną do góry. Ja sobie zawsze zaznaczam strzałkę do góry, żeby wiedzieć, w którą stronę układać. Jeżeli wiem, że strzałkę mam do góry, to jest ta właściwa strona, w którą ja mam ciąć tekturę. O, zobaczcie, widzicie? Ona Wam się nie gnie. I to, to samo dzieje się z każdą jedną tekturą, której nie będziecie używać. Nawet tektura falista. Jeżeli macie rowki na tekturze falistej, no to wiadomo, że nie będziecie korzystać z niej, żeby te paski od tektury falistej były w pionie, tylko odwrócicie ją i będziecie używać w poziomie. Wtedy ona Wam się nie złamie. Jeżeli użyjecie tektury, która jest w pionie, no to ona Wam się przełamie na tych, na tych rowkach. Podobnie dzieje się z tekturami, tym, z tekturami tymi sztywnymi i tak dalej. Teraz pokażę Wam birmatę. Zobaczcie, birmata. Jest format A cztery, jest w pionie. Zobaczcie, zobaczcie, jak ona Wam się gnie. Widzicie? Ona Wam się wygina jak, jak kartka papieru. A odwróćcie ją o dziewięćdziesiąt stopni i widzicie? Ja używam siły. Ja nie, nie, widzicie? Ja pokazuję. Już ta sztywność tej tektury jest, jest większa niż, o, zobaczcie, widzicie? W ten sposób, tak? Jest różnica i to znaczna, czyli <clears throat> tekturę birmatę używamy w ten sposób. Wtedy jest ona sztywniejsza. Ten układ włókien też ma znaczenie, słuchajcie, przy... Zobaczcie, jak ją możemy wygiąć, a w tą stronę już trochę, trochę, trochę gorzej. Podobnie ma się, słuchajcie, z bigowaniem papieru, ale ja tego nie testowałam. Papier zwykły to po prostu używam jak używam, tak? Byle wykorzystać jak najlepiej. I to samo zobaczcie z tą tekturą, widzicie? Tu ją możecie prawie zwinąć w całości, a odwróćcie ją, widzicie? I nie ma. Ja próbuję to zrobić. Ja ją, owszem, jak użyję większej siły, to ja ją złamię. Widzicie, widzicie. Jak użyję większej siły, to ja po prostu tą tekturę złamię. To nie jest tak, że nie, ale przy takiej zwykłej, zwykłej pracy, czyli też używamy ją, moment, tu mi się klej przewróci za chwilę, też używamy ją w ten sposób.
E, dlaczego teraz ruszyłam wami? Sorry. E, dlaczego o tym mówię? Zobaczcie, jeżeli wam się tektura będzie wyginała w tę stronę, w każdą jedną, zobaczcie, ja tutaj nawet nie używam siły, ona się po prostu gnie. A w tą stronę muszę naprawdę użyć sporo, sporo siły, żeby ją złamać. E, nawet okładka, zobaczcie, okładka, jeżeli ja przytnę tutaj, e, odetnę tutaj w, w, w poziomie e, i użyję to na okładki, to ta okładka nie będzie mi się gięła. Będzie pod obciążeniem i ona mi się nie będzie gięła. Jak, jeżeli bym zrobiła okładkę w tą stronę, zobaczcie, nawet na mniejszym fragmencie, moment, znajdę gdzieś mniejszy fragment tej tektury, bo mam jej na pęczki, bo mam jej dużo. A zobaczcie. Tu mam mniejsze fragmenty, zobaczcie, widzicie? Nawet do mini albumików, tak? To to się wam nie... O, zobaczcie. O. Nie mogę zgiąć, a tu nie mam, nie mam problemu, żeby to powyginać. Nie ma znaczenia, który kawałek użyjecie. Zobaczcie, widzicie? To się wam gnie na wszystkie sposoby. A w tą stronę, no, nie jesteście w stanie, tak? Tak samo tu. Widzicie? Choćbym chciała, ona mi się nie zagnie, a tutaj o. Nawet nie potrzeba gdzieś tam dużej siły. Nawet przy takich małych albumikach, bo też takie tekturki, czy na grzbiet, czy coś też się da wykorzystać. Na grzbieciki. Ma to właśnie znaczenie, żeby po obciążeniu tego albumu on nam się nie giął. Dobra, to tyle, co chciałam Wam powiedzieć i przekazać. Myślę, że sobie to zapamiętacie, żeby zwracać właśnie uwagę, w którą stronę, w którą stronę bierzecie i tniecie nawet zwykłą biermatę. Zobaczcie, jeszcze raz Wam pokażę. Widzicie, tu jest sztywno, a ruszam Wami, nie chciałam, a w tą stronę sobie wyginacie, jak sobie chcecie. Dobra, to na tyle, tyle, tyle mojego. Mam nadzieję, że sobie zapamiętacie i to Wam ułatwi później pracę w przyszłości. Do zobaczenia. Widzimy się w następnym moim projekcie. Cześć!